Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. Jak co poniedziałek widzimy się po raz kolejny, kolejny odcinek, kolejne oględziny, kolejny raport. Co tym razem dla Was przygotowałem? Zaraz się dowiecie. Fiat Freemont dwa zero diesel, dokładnie ten silnik MultiJet, generujący moc sto siedemdziesiąt koni, samochód z dwa tysiące czternastego roku, z przebiegiem deklarowanym przez sprzedawcę sto sześćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów, samochód wyposażony w automatyczną skrzynię biegów, został sprowadzony z Włoch, jest przygotowany do rejestracji w Polsce i wyceniony na kwotę pięćdziesiąt jeden tysięcy pięćset. Jest to cena powyżej średniej rynkowej podana przez portal ogłoszeniowy i miałem tutaj test Maxi, czyli test najbardziej obszerny, zawierający kompletne oględziny pojazdu.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować.
Ok, co mamy w ogłoszeniu? W ogłoszeniu sprzedawca podał nam wyposażenie, napisał, że przebieg jest stu procent udokumentowany, posiada książkę serwisową, że lakier jest w porządku, szyby są oryginalne, samochód jest po wszystkich opłatach i jakieś około pięć tysięcy kilometrów temu zostały wymienione tarcze i klocki. No super, z treści ogłoszenia wydaje się samochód sensowny, można się nim zainteresować, można jechać oglądać. W takim razie umówiłem się ze sprzedawcą, udałem się na miejsce, zaczynam oględziny. Standardowo nasza checklista zaczyna się od kontroli zewnętrznej pojazdu, czyli lakier, szyby, ogumienie, więc zaczynamy. Co mamy? Pierwsze co, zaczynam pomiary czujnikiem lakieru i co mamy? Mamy sytuację, że niestety pojazd no, jest po szkodach blacharsko-lakierniczych, miał już jakieś przygody, jest już naprawiany. Co tam takiego było? Główne szkody, jakie ten pojazd miał, były z lewej strony. Były to drzwi tylne lewe oraz tylne lewe nadkole. No tutaj tylne lewe nadkole dostało dość mocno, powiem szczerze, ponieważ tam miejscami to gdzieniegdzie mi brakowało skali na czujniku. Pomierzyłem również wnęki i tutaj wnęka też z tyłu nawet do tysiąc pięćset sześćdziesiąt mikronów dochodziła. No, czyli to nie była drobnostka, to nie było tylko taka ryska, było coś poważniejszego. Tutaj z lewej strony również zostały podcieniowane drzwi kierowcy. No nie dziwię się, no trzeba było się wpylić, żeby po prostu ten odcień gdzieś zgubić. Z prawej strony również była niewielka ingerencja lakiernicza, ale to taka drobnostka, powiem szczerze. Przy lampie była zrobiona po prostu taka zaprawka, nic strasznego. Na lampie również były widać ślady, delikatne takie przetarcie, uszkodzenie, więc jakaś taka parkingówka, coś tam się musiało przydarzyć. Co do lakieru, lakier normalne ślady eksploatacji z jakimiś takimi drobnymi obiciami, ryskami, nic specjalnego, jak na te lata, na ten przebieg, jak najbardziej akceptowalne.
Więc jakieś takie drobne uszkodzenie ogólnie w porządku, z normalnymi śladami. Co do szyb, szyby wszystkie w porządku, wszystkie oryginalne, wszystkie fabryczne. No czołowa szyba z racji swoich też lat i przebiegu, wiadomo, jest już troszeczkę spiaskowana, posiada jakieś drobne uszkodzenia od kamyczków. Co do ogumienia, samochód na ten moment był na oponach letnich, opony z dwa tysiące osiemnastego roku, na felgach aluminiowych dziewiętnastocalowych. No tutaj jedyne takie zastrzeżenie, które mam, no to felgi widać, że były, ktoś tam sobie już polakierował na czarno, no nosiły uszkodzenia lakiernicze jakieś takie typowo krawężnikowe, więc ktoś tak wziął jakimś pędzelkiem, jakąś farbką sobie to wyzaprawiał, żeby to nie rzucało się w oczy, no bo wiadomo, przy czarnej felce jak uszkodzimy, to zaraz nam aluminium bije, rzuca się to mocno w oczy, ktoś sobie pomalował, żeby to tak po oczach nie, że tak powiem, nie raziło. No niestety do pojazdu nie mamy opon zimowych, no samochód z Włoch, więc stamtąd raczej opon zimowych nie ma, zdarzają się na oponach wielosezonowych, natomiast z zimówkami rzadko kiedy. Tutaj no nasz klient będzie musiał sobie kupić zestaw opon, żeby móc sobie bezpiecznie podróżować w zimie. Tyle z zewnątrz, idziemy do wnętrza, czyli tutaj tapicerka, oświetlenie, elementy wyposażenia sprawdzamy. Co tam mamy? Wszystkie systemy i urządzenia jak najbardziej w porządku, zachowywały się poprawnie, wszystko co mogłem dotknąć, kliknąć, uruchomić, otworzyć, zamknąć, wszystko działało nam jak należy. Normalne ślady eksploatacji, bez jakichś większych uszkodzeń, zniszczeń, pęknięć, przypaleń. Jeżeli tutaj mam się czepiać, to takich mankamentów można powiedzieć, no to tutaj pierwsze co to widziałem, że był naprawiany dywanik kierowcy. No ktoś go próbował tutaj ratować, była przyklejona po prostu łata na nim, bo już był przetarty. I zabrudzenia na podsufitce w tylnej części. Poza tym jakichś większych uszkodzeń, tak jak wspomniałem, nie było. Elementy plastikowe z drobnymi jakimiś śladami eksploatacji, również bez jakichś uszkodzeń i zniszczeń, wpasy w porządku, kierownica, okładziny pedałów tutaj w porządku, nie, nie zniszczone, adekwatne do swojego stanu. Co do oświetlenia, również nie mam zastrzeżeń, oświetlenie kompletne, sprawne. Tyle w środku, wracamy na zewnątrz. Komora silnika, wnętrze bagażnika. Co tam mamy? Zaczynam od komory silnika. Płyny eksploatacyjne w porządku. Rozruch wykonałem na silnym silniku, więc samochód odpalił nam bez problemu, bez żadnych jakichś niepokojących odgłosów. Wszystko zachowywało się poprawnie, żadnej choinki na zegarach nie było. Wszystko na pierwszy rzut oka wyglądało jak najbardziej poprawnie. Co do wycieków, w górnej części nie było żadnych wycieków. No tutaj niestety minusik jest taki, że komora silnika została umyta. Nie było żadnych jakichś śladów demontaży przednich błotników, maski, jakichś uszkodzeń, więc tutaj żadna szkoda z przodu nie miała miejsca, poza tą, którą wspomniałem, czyli ta jakaś drobna parkingówka.
gdzie tam dosłownie tylko zaprawka zrobiona na błotniku i nawet widać, lampa nie została uszkodzona poważnie, ponieważ została ona na swoim miejscu. Co więcej, tutaj oświetlenie, tak jak wcześniej wspominałem, było kompletne i tutaj też żadnych komunikatów nie mieliśmy na desce. Przechodząc do komory bagażnika, jest to wersja siedmioosobowa z normalnymi śladami użytkowania. No i tutaj mamy kompletne fabryczne wyposażenie, więc fajnie, nikt nie wyciągnął, nikt nie wyszabrował, jest na plus. Kolejnym etapem jazda próbna. No i tutaj troszeczkę się zrobił nam problem, ponieważ w ogłoszeniu było napisane, że samochód jest już przygotowany do rejestracji. No jak się okazało, no nie do końca. Nie mamy polisy, nie mamy przeglądu, dopiero wszystko będzie robione, jak będzie klient zdecydowany, dopiero ruszy ta cała machina. Więc jazdę testową wziął na siebie sprzedawca, powiedział, że jakimiś tam bocznymi drogami się przejedziemy, bo nie chcę tutaj robić jakichś tajemnic, albo żeby klient sobie nie pomyślał, że nie można, nie można go sprawdzić, bo wiadomo, samochodem trzeba się przejechać. Kupując auto, no to jak można go kupić bez wykonywania jazdy testowej? No w tym przypadku sprzedawca wziął to na siebie, udaliśmy się na jazdę testową. Co mamy podczas tej jazdy? Czy coś wyszło niepokojącego? Powiem tak, samochód prawidłowo się zachowywał, prawidłowo przyspieszał, utrzymywał swój tor jazdy. Tutaj mamy skrzynię automatyczną, to automat sześciobiegowy. Ładnie zmieniał nam biegi, nie przeciągał, nie szarpał, więc zachowywał się poprawnie. Poziom hałasu tutaj dochodzący do wnętrza również był jak najbardziej w porządku. Zawieszeniowo też na plus. Promień skrętu i zawracania jak najbardziej poprawny. Podczas hamowania pojazd utrzymywał swój tor jazdy, nie było żadnych drgań na układzie kierowniczym, więc również wypadł w porządku. Tą jazdę wykonywał sprzedawca, słuchając moich poleceń, więc co do jazdy nie mam jakichś większych zastrzeżeń. Wróciliśmy na miejsce, ponieważ nie mogliśmy się udać na stację kontroli pojazdów, trzeba by było pojechać troszeczkę dalej. No tutaj też sprzedawca nie chciał ryzykować, natomiast posiadał on u siebie na placu takie najazdy, gdzie można było śmiało sobie wejść pod samochód i zrobić pełne oględziny podwozia. No i co tam mamy? Powiem szczerze, również nie wypadło tutaj źle auto. Osłony mamy kompletne, nie było żadnych wycieków, gdzie mogłem zaglądnąć, tam pozaglądałem, podsłaniałem te osłony, porobiłem oczywiście pełną dokumentację, więc wszystko wyglądało jak najbardziej poprawne. Amortyzatory suche, bez wycieków, bez uszkodzeń. Tarcze klocki częściowo zużyte, faktycznie tak tutaj było w ogłoszeniu. Mogły mieć około pięć tysięcy kilometrów zrobione, bo jeszcze wyglądały ładnie i świeżo. Jakieś niewielkie, minimalne naloty korozyjne na elementach stalowych zawieszenia, na układzie wydechowym, ale naprawdę minimalne. Samochód jest z Włoch, wiadomo jaki tam mamy klimat, więc jest to jakiś plus w przypadku tego modelu. Płyta podłogowa również zdrowa, bez uszkodzeń. Mieliśmy, tak jak wspomniałem wcześniej, opony letnie, Równomiernie zużyte, bez uszkodzeń. Więc oględziny od spodu kontrola wypadła na plus. Podpiąłem samochód pod komputer diagnostyczny w celu weryfikacji błędów i tutaj fajnie, czysto, bez żadnych błędów. No mam tutaj podejrzenie, że te błędy, jeżeli były, to mogły zostać usunięte. Do pojazdu w ogóle nie mamy żadnej książki serwisowej, żadnej dokumentacji. Ostatni wpis, jaki się tam dopatrzyłem w tych takich jakichś dokumentach, które tam były, to był dokument z przeglądu technicznego z Włoch z września dwa tysiące dwudziestego roku, gdzie tam samochód miał przejechane sto pięćdziesiąt trzy tysiące kilometrów. Więc tutaj na pewno po zakupie kłania nam się serwis, filtry, oleje, trzeba samochód przeglądnąć, trzeba wymienić. Co do oleju w skrzyni, sprzedawca nie ma wiedzy, nie wygląda, żeby był wymieniany, on też nie wymieniał, więc tutaj też trzeba będzie sobie o tym pomyśleć, bo ta skrzynia na ten moment zachowuje się ładnie i poprawnie. No więc tutaj nie do końca. No sprzedawca mógł tutaj powiedzieć, że sto procent udokumentowany przebieg, ponieważ miał ten dokument z Włoch, że tam we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku miał sto pięćdziesiąt trzy tysiące, teraz ma sto sześćdziesiąt jeden, więc ten przebieg nie był jakoś tam kręcony, tym się pewnie w ogłoszeniu sugerował, dlatego zawarł taką informację.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po W I N, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport.
Kończąc raport, podsumowanie w roli eksperta, polecilibyście taki samochód, czy też nie? No powiem szczerze, ja się tutaj przez chwilkę zastanawiałem, czy to auto jest godne uwagi, czy można je polecić naszemu klientowi, czy nie. Ja tutaj dałem nie. Dlaczego? To auto nie jest po prostu warte tych pieniążków. Mamy pięćdziesiąt jeden pięćset, jest to cena powyżej średniej rynkowej. Samochód jest po szkodzie, o czym w ogłoszeniu nie było wiadomości. W szczególności tył dostał dość mocno. Mamy tutaj lakierowane i naprawiane trzy elementy. No to to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz ze startu, filtry, oleje, skrzynia, rozrząd i tak dalej. No ktoś powie, że tak zwany zestaw startowy. W porządku, zgadzam się, zawsze po zakupie trzeba to sobie zrobić, sprawdzić. To jest rzecz nieunikniona. Jakieś opony musimy kupić. Tej historii serwisowej nie mamy, więc ten przebieg tylko jest udokumentowany na podstawie, przynajmniej to, co ja zauważyłem, na podstawie tylko ostatniego tego przeglądu z Włoch. No i patrząc to w cało-, całokształt, no mi się to, że tak powiem, dla mnie średnio. Ja po prostu bym zrezygnował z zakupu takiego samochodu, chyba żebym, że tak powiem, jakieś pieniążki sensowne sobie tam zrobił. No tutaj jeszcze wiadomo, jakieś tam opony tego, no ale to jest eksploatacja. No ale te koszty się jednak zbierają, wszystko później podsumowując, ta kwota nam rośnie. No i już jest to oferta, powiedzmy, jakoś tam mało atrakcyjna.
Więc zobaczymy, jaką decyzję podejmie nasz klient. Ogólnie to nie jest auto, które można je dyskwalifikować, kreślić. Trzeba się naprawdę zastanowić, rozważyć plusy i minusy, przeliczyć sobie koszty i podjąć decyzję, czy tak, czy nie, czy lepiej coś innego szukać. No ja bym, jeżeli bym ceny nie zrobił fajnej, to, to bym tego po prostu pojazdu nie kupił, przez to taka jest moja decyzja. Co o tym sądzicie? Zgadzacie się ze mną? Tak, nie? Wypowiedzcie się bardzo proszę w dyskusji. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Dzięki, że byliście tu z nami do końca odcinka. Jeżeli się podobało, wiecie co macie robić. Łapeczka, like, udostępniać, subskrybować, a my widzimy się niebawem po kolejnych oględzinach, na które Was bardzo serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, na razie, cześć.